3 hours and 25 minutes.
No nie spodziewałem się takiego samolotu, ale przygoda to przygoda. You have very good view, yeah?
Yeah, it's nice, nice today.
Z Miśkiem przesyłamy wam pozdrowienia <laughs> ze słonecznej Grenlandii. Wczoraj po kolacji z międzynarodowcami z Nuuk poszliśmy jeszcze na małe balety. Skończyliśmy, znaczy ja skończyłem o pierwszej, ale teraz jak byłem odebrać aparat, bo nie chciałem z nim chodzić w klubach, okazało się, że reszta ekipy skończyła o 7, także dzieje się nawet na Grenlandii. A teraz idę na narty. Nie umiem jeździć. Dziewczyny powiedziały, że mnie nauczą. Mam nadzieję, że się nie połamię na początku całego <laughs> wyjazdu i będzie dobrze. Zobaczymy. Pozdrawiam. My teacher. Hello Polska! Ja jak głupi wczoraj się wspinałem, a tutaj na nartach proszę bardzo, jakie widoczki.
Pogodne Suwałki.
Smaczne podróże.
Smaczne podróże.
Biały miś w poszukiwaniu korzeni.
Biały miś krwi.
W poszukiwaniu korzeni. Koniec nart. Się nie połamałem, ale nawet nie zjechałem ze stoku. Było wesoło, <laughs> wszyscy się naśmiali, łącznie ze mną, mimo że trochę się pobijałem i stwierdziłem, że wolę się nie połamać, nauczę się jeszcze, mam nadzieję, kiedyś. Trzeci dzień na Grenlandii i jeszcze nie próbowałem grenlandzkiego jedzenia, ale to też będzie dobre. Sushi, sushi, sushi. Smaczne podróże.
Smaczne podróże.
Biały miś w poszukiwaniu korzeni.
Biały miś wyposzukiwał korzeni.
Jestem w warsztacie.
Tak wygląda jedna część.
It's a girl and a boy. It's a woman.
For adult.
Yeah, that is the man.
A co wam chcę pokazać, to pralnię. Wspólną pralnię i kuchnię w ogóle. Tak wygląda foczka. Sobie zakupię ten kawałek. A ja będę spał gdzieś tam. Pogodne Suwałki.
Suwałki.
Hey!
In Greenland.
In Greenland.
Life is amazing.
It is. Widoczki są najważniejsze. Sprzęt jest, jakiś żarcie jest. Damy radę. Spałem się jak dziecko. Spałem 12 godzin prawie. Zaraz ruszamy. Pan z informacji do mnie mówi: jesteś Polakiem, a mówię, skąd pan wie? Miał do czynienia z Polakami w Gdańsku. Pracował z nimi na statku. Nie powiedział, czy dobre <laughs> wspomnienia, czy złe, ale uśmiechał się do mnie. Chyba nie będzie źle. I za tą silną wolę też mi coś się należy. A co?
Easy, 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 easy. The seal. Oh my goodness, it's a shame.
Yeah.
But who knows, yeah?
What?
Who knows? Tam w dole Sisimiut. Tutaj kurki w chmurach. So you use the proper Greenlandic construction? <laughs> Ciasno. Ciasny, ale własny. Jeszcze do tematu śmietników i odpadów komunalnych. Po drodze wczoraj już widziałem, powiedzmy, <laughs> zamarznięte, znaczy nie odchody, ale no po prostu, znaczy woda ze ściekami spływa po prostu zamarznięta, a powiedzmy kupy są zbierane w worki i później też <clears throat> wywożone na wysypisko, czy jakieś miejsce, które gdzieś się otwiera je i też wyrzuca bezpośrednio do morza. I nazywają to fabryką czekolady. <laughs> Taka sytuacja. Nie chciałbym tam pracować w takiej fabryce. Przykładowo tam za tą koparką i za budką, nie wiem, czy dobrze widać, ale właśnie jest mocz pomieszany z wodą. Żółtawo-niebieski. Struktura <laughs> wygląda całkiem ładnie, ale mając świadomość, co to jest, słabo, słabo. Dobra, jestem w warsztacie w Sisimiut. Troszkę mniejszy niż w Nuuk, ale też klimatycznie, trochę więcej się dzieje chyba. Albo mniej. Hej! Nie wiem, co to jest, ale dobre. W środku mięsko. Zaraz wam pokażę. Coś takiego. Dobra. Niestety ja nie jadę, ale przynajmniej zobaczcie, jak to wygląda. Są szczeniaczki. Właściciele odeszli kawałek, zostawiając psy w uprzężach, które zaczęły <laughs> po prostu szaleć i dopraszać się.
Holy shit. Dzisiaj znowu wróciłem do psiarni, powiedzmy. I wraz z Michelle, później jeszcze z Jonasem, ruszymy psim zaprzęgiem. Chociaż godzinka, <laughs> powiem wam, ale czuję, że będzie wesoło i przyjemnie. Pogoda bardzo ładna. Psy sobie odpoczywają.
Okay. Fordi det er fordi, jeg har fået sagt i det hele dagen.
Dzisiaj jest sauna. Jezus, znowu nie wiem, gdzie tu patrzeć. Bywałem w różnych miejscach w saunie, <laughs> ale nigdy jeszcze w kotłowni się nie przebierałem. Także będzie wesoło. Wyjście jest na zewnątrz, zaraz pokażemy, jak to wygląda. Trochę chłodno na początek, jak człowiek nierozgrzany, ale sauna wygląda przyzwoicie. Cheers. Sauna ładna, ale nie mogę <laughs> nie skomentować tego, że pan w recepcji mówi, że <laughs> zostawił otwarte drzwi, bo myślał, bo jest za gorąco. W piecu wygaszony, mówię, trzeba rozpalić. <laughs> Na szczęście rozpalił. Coś tam się pyłka teraz. Ja wybrałem się na punkt widokowy. Tak to wygląda mniej więcej. Z tego, co mówią, jest właśnie słabo oznaczony i turyści nie bardzo nie wiedzą. Jest lornetka darmowa no i ładny widoczek. Fakt faktem, jest dzisiaj pochmurno. Nie dużo widać, ale też robi wrażenie, wam powiem, widok. Plan na dzisiaj jest taki, <laughs> żeby się nie wyglebić, bo pruszy delikatny śnieg, który przysypuje cały ten zmarznięty lód i nie widać tych pułapek. I jest ślisko, a to nie jest dobre wcale. Jestem w szkole, w grenlandzkiej szkole nauki właśnie wyrabiania skór, szycia, celebrowania, przyuczenia do zawodu. Także mamy już tutaj skórę foczki. Seal, jest?
Yes.
Nie. Tak przygotowuje się skórę na foki. This is seal, yes?
Shoes now or Kami, shoes.
Kami? Shoes. Shoes.
Like a traditional Pogodne Suwałki.
Yeah. Pogodne Suwałki.
Thank you very much, lovely.
Pogodne Suwałki.
Pogodne Suwałki.
Yep. Pogodne Suwałki.
Pogodne Suwałki.
Yep.
Polskiawino korzeni.
Biały mis.
W poszukiwaniu
Poszukiwaniu
Poszukiwaniu Korzeni.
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 Biały miś u polskiego korzeni. Biały mis poszukiwaniu korzeni.
Marvelous, yeah. No to jedziemy. Lotnisko też nie jest za duże. Na razie piątek 13 nie jest wcale taki zły. Do tego widoczki za mną. Nawet na lotnisku jest konkretnie. Idę szukać grenlandzkiego jedzenia w końcu. <laughs> Muszę spróbować. Rozmawiałem z właścicielami. Przygotują mi fokę w następnym tygodniu. Że będzie git. Ale wypadałoby skosztować czegoś jeszcze. Ale tak to wygląda. Smaku nie wiem, zaraz będę próbował. Ogólnie najdroższy posiłek w moim życiu. 250 koron, czyli 125 zł. Aż po takich <laughs> restauracjach drogich w Polsce nie chadzam. W sklepach jest wszystko. Myślałem, że będą jakieś braki w towarach czy coś. Że naprawdę będę zjadł tylko fokę. <laughs> No tutaj, proszę bardzo, wszystkie produkty z Europy oddzielone kurtynką. I tylko tutaj znajdziemy wino i piwko. Akurat piwko nie ma za dużo. A mocniejsze 40% alkohola są w ogóle za kasą. Pogodne Suwałki.
Pogodne Suwałki.
Pół do 11. A prawie żywej duszy w klubie. Pokażę wam później, jak to będzie wyglądało. Klub delikatnie się zapełnił. Orkiestra ma akurat przerwę. Ale niestety nie będę czekał. Trzeba iść do domu. Jesteśmy już na łódce. Będziemy startowali niedługo. Tak wygląda port. Płynę za Karu i z Karlem. Pierwsza góra lodowa. Bo powiem, że wygląda jak sztuczna. Nie wiem, czy to widać. No.
Ciągniemy sieć za sobą. Góra lodowa w tle. Halibut! Sępy morskie. Pozdrowienia z łódeczki. <laughs> Pod samą górą.
Up.
Część ryb sprzedadzą bezpośrednio do hotelu. Są zadowoleni z tego powodu. Mnie to też nie przeszkadza.
Potonti Shuwaki.
Thank you very much.
Potonti Shuwaki.
<laughs> Very nice.
Pogodne Suwałki.
Very good, thank you. Niby nic wielkiego, trochę lodu, trochę wody, trochę słońca, ale jak pięknie. Masakra, Grenlandia miażdży. Musiało stać się coś naprawdę poważnego, bo już druga karetka, dwie straże, policja w takiej małej miejscowości.
Pogodne Suwałki.
Thank you very much. Psy wróciły z polowania. Wróciłem dzisiaj do kafe Iluliek. Wczoraj było smacznie, dzisiaj też to wygląda dobrze, ale bez deseru, bo wczoraj ledwo coś zjadłem.
Hi, Polish people! This is Polly from Hong Kong, and then this is my first time to visit Greenland, and then I just met this guy, Arek, yeah, from Poland.
Arek?
So welcome to Hong Kong.
Welcome to Greenland, hello!
Yeah, I'm so excited! <laughs>
Nie wytrzymam. Znaleźli się chętni na lot awionetką, także lecę ja taką maszyną. Startujemy zaraz. Anulowanie lotu minęło jakieś 2 godziny, z czego półtora czekaliśmy z innymi pasażerami na transport do hotelu. Ale wam powiem, że warunki <laughs> całkiem przyzwoite. Za wszystko płaci Air Greenland. Obiad wliczony, niestety dopiero 6, a jestem taki głodny, że chyba idę na miasto zaraz coś zjeść. Widok też niczego sobie, choć może nie taki dobry na fiordy, ale jest całkiem przyzwoicie. Dobra. Z jednodniowym opóźnieniem dotarłem do Sisimiut. Trudno. <laughs> Jutro mam już prom do Nuuk, ale chociaż zobaczę moich tych gospodarzy. Wczoraj była wiosna w Sisimiut, a dzisiaj zima w Nuuk. Pada śnieg, wieje, chłodno, ale trudno. Nic nie poradzisz. Trzeba zwiedzać. Fetskola, czy jakoś tak mój duński, to też jest tragedia. Tutaj uczą się bezdomni rękodzieła. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Czekamy jeszcze na wróżkę. Hej.
Det kommer fra den, kan du huske den der, hvor de lavede de der små?
Pogodne Suwałki in Greenland, just for you.
<laughs> Thank you very much. Wiosna na Grenlandii w całej okazałości. Prawda, że pięknie? <laughs>
Pilot Suwałki.
Wszystko ze skórą Dziś mój obiad: wieloryb, cebulka, czosnek, fasolka i imbir tutaj zaraz po lewej. Zobaczymy, jak to będzie smakowało.
The garlic, we have the onion, green beans, ginger, and the whale.
Pierwszy wieloryb w życiu. Zobaczymy, jak smakuje. Ostatnie godziny Grenlandii, czekam już na lotnisku. Chcę wyjeżdżać i nie chcę wyjeżdżać, mimo powiedzmy <laughs> pierwszego złego wrażenia z Nuuk. Grenlandia jest piękna, nawet Nuuk mi się podoba już teraz. A z drugiej strony no chcę wyjechać, bo mam swoje plany i trzeba to dokończyć. Może się uda wrócić, nie wiem czy w tym roku, raczej pewnie nie, ale kto to wie, co się wydarzy w życiu. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Tikinnissaa peqqutigalugu maannakkullu aallarfissarilerlugu nalunaaqutaq.